Zrobiło się tu nieco crowdfundingowo. Ostatnim razem zwracałem waszą uwagę na Kickstartera Video Games Live, a teraz chciałem wam przedstawić projekt moich kolegów, którego kampania na serwisie Wspieram.to właśnie trwa. Gra nazywa się Archaica The Path of Light i od razu zaznaczę, że nie jestem do końca obiektywny, jeśli o nią chodzi, a to dlatego, że pomagałem nieco przy jej tworzeniu. Złożyłem kilka plansz i podpowiadałem pewne rozwiązania w rozgrywce, ale może po kolei. Czym jest Archaica? To gra logiczna w zapewne znanym wam podgatunku skupiającym się na odpowiednim ustawieniu luster, aby odbić promień światła tak, żeby trafił w określone miejsce. Czym więc ta gra wyróżnia się od wielu innych podobnych do niej? Odpowiedź jest prosta. Wykonaniem. Tam, gdzie inne gry tego typu korzystają z bardzo schematycznej grafiki, twórcy Archaica, studio TwoMammoths, zdecydowali się postawić na klimat. Ta decyzja sprawiła, że The Path of Light jest wyjątkową pozycją, w której świetna estetyka starożytnych cywilizacji i zaginionych miast łączy się z solidną rozgrywką wymagającą wytężenia szarych komórek. Gracze będą mieć dostęp do różnorodnych urządzeń, od podstawowych luster odbijających promień światła pod kątem 45 lub 90 stopni, po takie, które promień rozdzielą lub zmienią jego barwę. Zagadki skonstruowane są tak, aby każda z nich rzucała graczowi wyzwanie, ale kolejne elementy mechaniki wprowadzane są stopniowo, pozwalając na naukę i dobre zrozumienie logiki, którą gra się posługuje. W tle możecie zobaczyć, jak Archaica się prezentuje. Myślę, że nie ma nic dziwnego w tym, że gra przykuła uwagę wielu twórców oraz przedstawicieli mediów. Stanowisko TwoMammoths na festiwalu gier Digital Dragons w maju tego roku było non-stop oblegane przez chętnych do zagrania w ten prześliczny tytuł. Uważam, że projekt naprawdę warto wesprzeć. W ten sposób pozwolimy chłopakom wydać ich pierwszą grę, a także umożliwić im tworzenie kolejnych. W dobie setek sequeli i szaroburej w cudzysłowie realistycznej grafiki ważne jest, aby głosować portfelem na tytuły, które się wyróżniają. Udana kampania na Wspieram.to z pewnością zwróci uwagę mediów i inwestorów, pomagając więc teraz zrobicie potencjalnie dobry uczynek dla całego rodzimego przemysłu gier. Link do kampanii jest w opisie. Zachęcam Was do kliknięcia, zapoznania się ze szczegółami oferty, które przygotowało TwoMammoths oraz do wsparcia Archaica The Path of Light. Do usłyszenia następnym razem.